I wykazał, że jeśli by się tendencje te, które się pojawiły w tych 13 komisjach, potwierdziły, to wynik byłby zgoła inny. Wiele osób będzie twierdziło, że nie ma legitymacji i poniekąd będą mieli rację. W 2014 roku krzyczał, że wybory są sfałszowane, czyli ten człowiek nie ma takich najmniejszych problemów z używaniem takich najdalej idących sformułowań. Premier Tusk czasami przejeżdża prętem po kratach. To się robi kłopot dla budżetu i to jest kłopot.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite.pl/goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w rozmowie Gońca. Moim i Państwa gościem jest dziennikarz ekonomiczny Kazimierz Krupa. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy Pana zdaniem znamy teraz prawdziwy wynik wyborów prezydenckich?
Proszę pana, ja jestem prostym ekonomistą z wykształceniem matematycznym. Wynik wyborów jest sumą, czyli efektem najprostszego działania matematycznego, jakie można sobie wyobrazić, czyli dodawania. Jeżeli wynik jest sumą, a składowe tej sumy są fałszywe, to czy ma szansę suma być prawdziwa? No nie ma. Więc w ten sposób panu odpowiem.
A czy patrząc w takim razie na to ze strony nieco statystycznej, skoro wszystkie po kolei, które do tej pory są sprawdzane przez Sąd Najwyższy, te komisje, gdzie wychodzą nieprawidłowości, no po prostu wychodzą w nich fałszerstwa. Czy to w takim razie może z gruntu oznaczać, że im więcej sprawdzimy, tym więcej będzie fałszerstw, czy po prostu musimy to zrobić, żeby wiedzieć?
Matematyka jest... To musimy to zrobić, żeby wiedzieć. To niewątpliwie, żeby potwierdzić, bo można oczywiście ułożyć ciąg matematyczny i ciąg matematyczny już z tego co wiem został ułożony i wykazał, że jeśli by się tendencje te, które się pojawiły w tych 13 komisjach, potwierdziły, to wynik byłby zgoła inny. Ale oczywiście to jest model teoretyczny, to jest model matematyczny. Model matematyczny nie może decydować o wyniku wyborów. Czyli model matematyczny wskazuje, że Zwycięzca jest inny, ale żeby sprawdzić to i naocznie, to musi dokonać się fizyczny akt przeliczenia i tu wchodzimy już w politykę i prawo, czy polskie prawo, pod jakimi warunkami, kto to tego dopuszcza taką sytuację, a to jest już osobne pytanie. Natomiast jeśli chodzi o takie proste matematykę, statystykę, to tak jak mówię, suma złożona z fałszywych składników nie może być prawdziwa, a ciąg matematyczny ułożony na bazie tej grupy wybranej, tej próby, wskazuje, że wynik powinien być inny.
A może tej całej sytuacji dałoby się po prostu uniknąć, gdybyśmy od razu założyli, mieli to w prawie, że jeżeli wynik wyborów, jeżeli różnica pomiędzy kandydatami jest tak niska, to po prostu za każdym razem powinno dochodzić do takiego ponownego przeliczenia głosów, żeby ten wynik wyborów był pewny. Może po prostu tego brakuje nam.
No to wynika z konstytucji i kodeksu wyborczego. Konstytucja nasza no, nie jest doskonała i tak naprawdę to ona niczego nie reguluje. Zakłada bardzo dużą dowolność interpretacyjną w bardzo, bardzo, bardzo wielu miejscach. A kodeks wyborczy jest taki, jaki jest. Jeszcze było przy nim grzebane, jest daleko nieprecyzyjny. Natomiast jeden przepis się przywołuje, ta strona wygrana, na tym etapie wygrana, tej domniemania prawdziwości wyborów czy prawidłowego przebiegu. Także no, niestety no, kodeks wyborczy jest taki, jaki jest.
Czy uważa pan redaktor, że będą problemy z uznawaniem Karola Nawrockiego za prezydenta, jeżeli nie dojdzie do ponownego przeliczenia głosów?
Oczywiście, że będą i będzie bardzo wiele osób twierdziło. Oczywiście to jest, no, można tak sobie mówić, na emigracji wewnętrznej, ale bardzo wiele osób będzie twierdziło, że nie ma legitymacji i poniekąd będą mieli rację. No tu jeszcze dodatkowo, poza wynikiem, tym, który właśnie no, jest niedookreślony, to ciąży też, no, ciążą te doniesienia, których widzieliśmy bardzo wiele przed wyborami o różnych incydentach z życia, wcześniejszego życia prezydenta elekta.
Trwają też przepychanki między prokuratorem generalnym Adamem Bodnarem a Sądem Najwyższym, gdzie już wiadomo, że Adam Bodnar nie będzie dostał z Sądu Najwyższego wszystkich informacji o protestach wyborczych. Czy to oznacza w takim razie, że neosędziowie, jak twierdzi Roman Giertych, chcą ukryć jakieś informacje o przekrętach?
Trudno jest powiedzieć, nie podejmuję się tego powiedzieć, natomiast no, jesteśmy rzeczywiście w bardzo trudnej sytuacji, bo jedna to sprawa to jest Sąd Najwyższy, druga to prokuratura. I prokuratura może zawnioskować o to przeliczenie i dokonać tego przeliczenia, a w Sądzie Najwyższym jest, pamiętajmy, nieuznawana izba, która jest no, w prawodawstwie, przez prawodawstwo europejskie nieuznawana jako sąd i ona ma to uznawać. Więc wprowadzono nas, bo nie to, że znaleźliśmy się, tylko celowo wprowadzono nas w sytuację taką totalnego patu. I na naszych oczach pada, może już padła kolejna instytucja. Był Trybunał Konstytucyjny, nie ma Trybunału Konstytucyjnego, był Sąd Najwyższy, nie ma Sądu Najwyższego.
I zaraz prezydent może nie być uznawany.
No, prezes jest kwestionowany od dawna przez bardzo wielu sędziów tegoż Sądu Najwyższego. Więc no, wprowadzono nas w taką sytuację, jak sądzę, zupełnie celowo, bo jak wiadomo, raki łowi się łatwiej w mętnej wodzie.
No tam już był problem oczywiście. Część osób w ogóle interpretuje całą tą sytuację związaną z Izbą jako już taką zastawioną pułapkę wcześniej przez Prawo i Sprawiedliwość, które po prostu przewidziało różne sporne rzeczy i ostatecznie do tego ciała, do tej Izby no, wszczepiono takich ludzi jak po prostu powiązanych z Ordo Iuris, czy też takich, którzy całą karierę zawdzięczają Prawu i Sprawiedliwości. A czy ma pan wrażenie, że ta Izba jest też poniekąd sędziami we własnej sprawie, skoro są to neosędziowie? A wiadomo, że gdyby ten wynik wyborów prezydenckich był inny i Karol Nawrocki nie zostałby prezydentem, to ci ludzie, którzy orzekają o ważności wyborów, nie byliby sędziami.
No, mieliby inne zadanie przede wszystkim. Proszę pana, cała polityka prezesa Kaczyńskiego, który narzuca ton i narzuca, no i któremu w pojedynkę najpierw, ale później oczywiście całe stado pomocników dołączyło, udało się podzielić skutecznie polskie społeczeństwo na dwa absolutnie znoszące się w sensie fizycznym i nieznoszące się w sensie mentalnym plemiona. Polega na negacji. Na negacji on w 2014 roku krzyczał, że wybory są sfałszowane, czyli ten człowiek nie ma takich najmniejszych problemów z używaniem takich najdalej idących sformułowań. Sfałszowane wybory, zdradzieckie mordy, słudzy niemieccy, etc., etc. Takie ostateczne, wyrzucające ze społeczności tych, którzy się z nim nie zgadzają. I tak jak mówię, zamącenie tej wody, czyli uczynienie nieprzejrzystości tego wszystkiego jest w jego interesie. Teraz, to wszystko na to wskazuje, dołączyły do tego wręcz służby rosyjskie albo innych wrogich nam reżimów, no najprawdopodobniej rosyjskie, bo to, co nas atakuje w sieci, to jest właśnie takie no, podpuszczanie części społeczeństwa na drugą część społeczeństwa po to, żeby zantagonizować, żeby w Polsce nie było spokoju, żeby to jeszcze tak w takim krótkim myśleniu zniechęcić do pomocy Ukrainie, ale w dłuższym myśleniu do Europy, do wszystkiego, czyli zrobienie takiego bezhołowia w kraju. Mam nadzieję, że to się nie uda, ale te działania z jednej strony z wewnątrz, czyli właśnie z PiS-u płynące, używanie takich słów najdalej idących, które w ogóle nie powinny mieć miejsca w przestrzeni publicznej, a do tego ochoczo dołączają się służby właśnie najprawdopodobniej rosyjskie.
Czy Jarosław Kaczyński, zdaniem pana redaktora, wiódł nawet wśród polityków Prawa i Sprawiedliwości taki prym dotyczący właśnie tego podziału Polaków? To on używał tych najmocniejszych sformułowań?
To jest jego autorski program. To jest jego autorski program.
Zdradzieckie mordy.
Dokładnie tak. To jest jego sposób na uprawianie polityki, zresztą zupełnie inny niż jego świętej pamięci brata, który absolutnie, niezależnie od tego, że się nie zgadzał z drugą częścią i jeżeli to jest konkurent polityczny, to jest to okej, ale jeżeli to jest wróg polityczny, to jest źle. Natomiast właśnie Lech Kaczyński mówił o konkurentach politycznych, a Jarosław Kaczyński mówił o śmiertelnych wrogach, którym po pierwsze trzeba odmówić godności, ludzkości, przynależności do naszej społeczności i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
A jednocześnie Jarosław Kaczyński mówił też, że nikt nam nie wmówi tego, że czarne jest czarne, a białe jest białe. No, jeżeli chodzi o właśnie sprawę tych wyborów, czy wyobraża pan sobie w takim razie, że 6 sierpnia nie nastąpi zaprzysiężenie Karola Nawrockiego?
Ja sądzę, że nastąpi. Sądzę, że nastąpi i będziemy, ponieważ też trzeba...
A PiS chyba szykuje taki obrazek wielki, że zamierza wprowadzić Karola Nawrockiego do Pałacu Prezydenckiego, że wszyscy chcą im przeszkodzić.
Najprawdopodobniej nastąpi zaprzysiężenie, ponieważ ta strona progresywna, demokratyczna no też nie jest zgodna i niektórzy mówią, okej, coś było nie tak, ale domniemanie ważności wyborów jest decydujące, czyli tam nie ma zgodności. Premier Tusk czasami przejeżdża prętem po kratach, wywołując bardzo duży odzew i wściekłość. No, poseł Giertych robi swoje, ale część tej koalicji rządzącej 13 października no ewidentnie skłania się, żeby pogodzić się z tym faktem. Także sądzę, że będzie ten prezydent, co nie zamknie nam sprawy.
A gdyby w rządzącej koalicji była większa jedność, to pana zdaniem istniałyby większe szanse na ponowne przeliczenie wszystkich głosów?
To po prostu byłyby przeliczone jeszcze raz wszystkie głosy na podstawie decyzji prokuratury.
Jeżeli to nie nastąpi, to zostaniemy w społeczeństwie z takim niewyjaśnionym faktem, czy my jako społeczeństwo Dwa te wzajemnie zwalczające się plemiona powinny pogodzić się w kwestii przynajmniej ustalenia prawdy na temat tych wyborów prezydenckich. To jest chyba w interesie każdego, żeby nie istniały teorie spiskowe, żebyśmy znali ilość głosów na kandydata.
Wie pan, my mamy takich rzeczy, do których powinniśmy się porozumieć bardzo wiele. Nie porozumiewamy się, no i co? I kraj jest i nawet się nieźle rozwija. Czy nawet bardzo dobrze się rozwija, mając swoje kłopoty i trudności. Także no niestety to, no, dochodzenie do prawdy smoleńskiej, prawda? Na przykład ten spektakl comiesięczny i tak jesteśmy już coraz bliżej, już coraz bliżej, już coraz bliżej, już coraz bliżej, już coraz bliżej. I to słyszeliśmy co miesiąc ktoś to zadawał sobie.
Tak samo będzie z tymi wyborami?
I tak samo będzie tutaj. Tak samo będzie tutaj, że będziemy tam.
Za 2 lata dalej będziemy poznawać tą prawdę.
Najprawdopodobniej niestety tak.
Niestety na razie wiele na to wskazuje, ale z kolei prezydent elekt Karol Nawrocki zapowiedział, że już niebawem czekają nas duże obniżki prądu. Czy spodziewa się pan, że Nawrocki zrealizuje swoją obietnicę?
No jakże może zrealizować? No, właśnie przed chwilką, nie wiem, 2 dni temu, dzień temu, premier Donald Tusk powiedział, że właśnie zamrożone ceny prądu pozostaną do końca roku. To jest decyzja taka, żeby wyjaśnić przynajmniej sytuację budżetu. Ona jest oczywiście ważna dla każdego odbiorcy. Wydawało się, że sytuacja jest już opanowana. Wydawało się, że sytuacja z cenami energii jest opanowana o tyle, że no mamy wojnę, mamy ten w Ukrainie. Natomiast wszystko inne już jest opanowane i ceny energii zaczęły spadać. No i niestety rozpoczął się konflikt Izrael-Iran z dużymi zagrożeniami. Z dużymi zagrożeniami one nie były tak duże, jakie przedstawiono, jak były duże. Bo no, największe zagrożenie to zamknięcie tej cieśniny Ormuz, przez które przechodzą transporty ropy. Po pierwsze, moim zdaniem Irańczycy nie bardzo mieli możliwości techniczne, żeby ją zamknąć, bo tam jeden czy dwa lotniskowce amerykańskie załatwiłyby sprawę i nie byłoby żadnego zamknięcia. Po drugie, zamknięcie cieśniny Ormuz robiłoby krzywdę ich krajowi, bo eksportuje przez to chociażby do Chin ropę, więc pozbawiłby się przychodów z eksportu tej ropy. Natomiast no, w doniesieniach prasowych to zostało przedstawione jako bardzo duże zagrożenie. Znalazło odbicie w bardzo wysokich cenach, bardzo dużym wzroście cen ropy. One później szybko spadły. Ale to znowu się pojawił ten taki czarny łabędź. No może nie groźny jakiś, jak się okazało, ale czarny łabędź, który wyrwał nas z tego procesu dochodzenia obniżenia cen energii.
Pod różną postacią, czy to benzyny, ropy, czy energii elektrycznej, czy gazowej. I przerwał ten proces. No i teraz to przedłużenie zamrożenia cen do końca roku wyjaśniło nam sytuację i budżetową, i każdego z nas odbiorców. Bo ja rozumiem to mrożenie, to jest właśnie do takiego momentu, w którym to się uspokoi. Będziemy wszystkiego nigdy nie wiemy, ale wiele rzeczy wiedzieli, które na to wpływają, te ceny energii spadną i nie trzeba by było ich na przykład mrozić i nie byłoby żadnej podwyżki. Natomiast no, to przerwało to. Więc to się dzieje i to wiemy. A co zrobi pan Karol Nawrocki? No co wiadrem przyniesie, nie wiem skąd trochę prądu? No może zaproponować.
Zacznie fedrować węgiel. Te ceny energii to jest duży problem dla naszego budżetu, dla budżetu Polaków, ale jaka jest praprzyczyna tego wszystkiego? Czy po prostu to, że rządy Prawa i Sprawiedliwości brały pieniądze z ETS-u i jednocześnie nie budowali farm wiatrowych, atomu, tylko po prostu skarżyli się na ETS i brali z niego pieniądze?
No dokładnie, no, pieniądze zostały przejedzone w istocie. Miały służyć temu, do czego są powołane, czyli właśnie do zmiany miksu energetycznego. Natomiast no, zostały przejedzone na najróżniejsze, rozdane w najróżniejszy dziwny sposób i się rozpłynęły, jak zresztą w bardzo wielu Fundusz Sprawiedliwości, który był na lodówki w kołach gospodyń wiejskich. Pewnie potrzebna ta lodówka, ale czy powinna być sfinansowana z Funduszu Sprawiedliwości, który jest dla ofiar? Więc tak jak bardzo wiele rzeczy, tak zostało to zmarnowane. Ale to nie tylko te 8 lat, bo przypomnijmy, że elektrownię atomową to budujemy już 30 lat, więc mogłaby już się starzeć spokojnie i zastanawialibyśmy się nad jej modernizacją pierwszą.
30.
Więc to te zaniedbania i ten mit polskiego węgla, no, którego mamy raz na 200 lat, raz na 1000 lat, jak to mówił prezydent Duda, i że to jest nasza wartość, wielkość, wbrew wszystkiemu, co bo nasz węgiel jest i owszem, ale jest na kilometrze czy na 800 metrach. Tymczasem znacznie tańszy jest węgiel z innych krajów, gdzie on leży, wystarczy małą warstwę ziemi zebrać, żeby mieć pokłady węgla kamiennego, a u nas on jest na kilkuset metrach, jest drogi, jest niebezpieczny, giną ludzie, ponosi się bardzo duże koszty, jest po prostu drogi. No może, nie wiem, jeśli węgiel koksujący jakbyśmy mogli wydobywać, no to okej, ten jeden rodzaj węgla, ale ten, no, ciągnąć go z 800 metrów, to trochę się to najzwyczajniej w świecie nie opłaca. Więc ten mit polskiego węgla i polskiego górnictwa, no, który wbrew wszelkim racjonalnym argumentom przetrwał, no, wybrzmiał też w ostatniej kampanii wyborczej, tak jak Trump mówił żeby wiercić. Burn baby, burn. Tak i tutaj też mamy wiercić ten węgiel i rozwijać. No tylko jak wiercić, kiedy to on jest coraz droższy, coraz mniej opłacalny i jeszcze do tego kosztowny w zużytkowaniu.
Wina wielu rządów, ale to Prawo i Sprawiedliwość mówiło, że węgiel jest absolutnie naszym czarnym złotem. Jak ocenia pan politykę finansową, fiskalną rządów Mateusza Morawieckiego, trochę już zapomnianego byłego premiera? Jak to było z tymi wydatkami pozabudżetowymi? Te rządy tak naprawdę tworzyły jakiś drugi budżet?
Ja właśnie nie wiem, czy to było błąd.
Zakłamywały rzeczywistość?
Ja nie wierzę, że to był błąd, to było celowe działanie. Mamy wpisany do konstytucji 60% próg zadłużenia, tylko że tam od razu jest napisane w tej konstytucji, że 60% próg zadłużenia, ale i PKB i ten deficyt definiuje ustawa. Czyli jak ustawą można to w istocie omijać. No i ominięto to, wyprowadzając do PFR-u, do BGK i do innych funduszy celowych. I to zadłużenie już dawno przekracza 60% i to znacznie. I problemem nawet nie jest to jest 60%, tylko przy naszej wysokiej inflacji problemem jest oprocentowanie długu, czyli koszty tego długu, jakie corocznie ponosi budżet. Jeżeli to jest 5,5 czy 6%, to jest dług zewnętrzny, nie płynący do naszego społeczeństwa, tylko
Ta wysokość obsługi kosztu długu jest o wiele ważniejsza nawet od wysokości zadłużenia w danym momencie.
dokładnie tak. Bo jeżeli zadłużenie byłoby, nie wiem, nawet powiedzmy bilion, tak? Do obsługi, ale 2% do tego jest, to jest 20 miliardów do wypłacenia. Jak jest 5, to jest 55, jak jest 5,6, to jest 55, 60. I to się robi kłopot dla budżetu i to jest kłopot. To finanse nasze zostały zrujnowane. Zostały zrujnowane przede wszystkim przez COVID-19, przez pandemię COVID-19, no, która przez wielu rządzących wówczas funkcjonariuszy PiS-u została uznana za dużą okazję do kradzieży, do po prostu rozgrabienia części tego budżetu. I te fundusze, które powstawały fikcyjne, szpitale, prawda, najróżniejsze przedsięwzięcia takie, które budziły grozę. Wydawano te pieniądze w sposób absolutnie nieuzasadniony. Czyli proszę zobaczyć, z jednej strony nie pracowaliśmy, wszystko było zamknięte, tak? Czyli nie tworzyliśmy PKB, a wypłaty szły. I to zwielokrotnione. No to co? No to one szły prosto w dług. Bo one nie były tworzone z PKB, bo ten PKB nie było tworzone. Sklepy były zamknięte, Kina były zamknięte, samoloty nie latały, nie tworzył się ten PKB, natomiast wypłaty były. Czego? Pustego pieniądza.
A czy w takim razie całe rządy Prawa i Sprawiedliwości można byłoby podsumować jako taki wielki skok na kasę Polaków, który funkcjonował w taki sposób, że jednocześnie dostawaliśmy rzeczy w stylu 500+ wtedy jeszcze, ale równocześnie przeciętny Polak nie zdawał sobie sprawy z tego, jak rośnie na przykład marża na paliwo, ile mogłaby wynosić, a ile wynosi, ile też po prostu przeznacza pieniędzy na państwo w takich codziennych zakupach.
Wydrukowanego pieniądza. Dokładnie tak, a taką już kulminacją tego była właśnie pandemia COVID-19. Bo wtedy właśnie zostały uruchomione te programy. Było hulaj dusza, piekła nie ma, bo sytuacja jest nadzwyczajna. Wypływy są bardzo duże, w związku z tym no po prostu ukraść jest bardzo łatwo, z czego skrzętnie i chętnie wielu korzystało, a wiele zostało zmarnowane, bo te zasiłki też dla przedsiębiorców, no było to robione po prostu, po pierwsze amatorzy, czyli to robili absolutnie bez sensu, no bo weźmy to 500+, ja rozumiem, 500, 800+, jak sobie tam to nazwiemy. Ja rozumiem, że to najpierw miał być program demograficzny, tylko idiota mógł wymyślić, że to naprawdę wypłacenie 500 złotych będzie wpływało na demografię. Kiedy potrzebne jest małżeństwo, które się decyduje na dziecko, bezpieczeństwo, żłobek, stała praca, dobra atmosfera, odpowiednia służba zdrowia, a nie 500 złotych jak surogatce uróć mi dziecko. To było takie potraktowanie matek jak surogatki, które państwo chciało kupić. No szybko się okazało, że to, a przecież ile to się mówiło, pamiętam, jakie sążniste uzasadnienia tej, że to polityka demograficzna płynęły. Śmiałem się z tego od samego początku, więc mogę mówić z czystym sumieniem. Później mówią, dobrze, okej, to likwiduje ubóstwo dzieci. To i to rzeczywiście to prawda, bo to likwidowało ubóstwo, ale przepraszam, to co u dyrektora banku, to też ono likwidowało ubóstwo dzieci? Czy ten dyrektor banku, żona dyrektora banku miała być też tą surogatką, to u niej się zamawiało to dziecko za 500 złotych miesięcznie, a dzieci dyrektora banku, który zarabia 100 tysięcy czy 150 tysięcy miesięcznie, to właśnie też są tak ubogie, że trzeba u nich to ubóstwo usuwać. Więc mówię, najpierw wzięli się za to dyletanci amatorzy, którzy nie potrafią zrobić tego w przejrzysty sposób, więc rozdają każdemu. Tak samo się wzięli właśnie za te działania osłonowe w COVID-zie. Rozdawali te pieniądze wszystkim.
A chyba są też dowody na to, że no w nieumiejętny sposób, dlatego że niewiele mówi się o tym, że rządy Prawa i Sprawiedliwości dwukrotnie pozostawiły w spadku wejście w procedurę nadmiernego deficytu. To teraz mocno podcina dwukrotnie rządom Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej skrzydła.
Tak? Dokładnie tak.
No bo jak rozumiem, no, nasz budżet ma teraz pewne problemy związane z tą procedurą nadmiernego deficytu.
Znaczy, nie za duże, na szczęście, ponieważ Europa zmierza troszkę w tym szalonym kierunku, co i my. Tego takiego szaleństwa, więc jesteśmy w dobrym towarzystwie z tą procedurą nadmiernego zadłużenia dużych krajów Unii Europejskiej, więc nie jesteśmy jedyni, w związku z tym te dolegliwości nie są tak duże. Po prostu ten taki tani, i nie boję się tego powiedzieć, głupi populizm święci triumfy u nas bardzo, bardzo, ale w niektórych innych krajach również ma się nie najgorzej. W związku z tym ta dolegliwość jest, ale ten problem narasta w sposób no, bardzo duży. Teraz znowu mamy te ponad 6% deficytu i to jest no, naprawdę kłopot, który trzeba jakoś systemowo będzie kiedyś rozwiązać. No, wziąć się za to, a nikt nie ma na to ochoty ewidentnie. Mało tego, prezydent mówi, że właśnie tutaj będzie prąd o 30% tańszy. Dalej nie wiem, jak on to zamierza zrobić gorzej, że on też nie wie, ale co mu szkodzi mówić, tak? I będzie tutaj egzekwował 60 tysięcy kwotę wolną od podatku. To jest 56 miliardów złotych kosztu. Czyli dalej w tym szaleństwie, żeby obalić rząd, zdobyć władzę, będziemy szli w tym takim tani populizm. Wie pan, problem polega na tym, że kiedyś jak człowiek przychodził do rządu, jakiś ekonomista, jakiś, nie wiem, Hausner, Belka, on miał pomysł i no przede wszystkim Balcerowicz na samym początku. I chciał pomysł i realizować. A teraz ci ludzie, którzy tam są, to nie są ekonomiści, tylko Bóg wie, kto to jest. Oni mówią, że pojeżdżą po kraju, posłuchają po wsiach, co ludzie mówią i będą robili to, co ci ludzie mówią. No to daleko tak naprawdę nie zajedziemy. To co, to już jest rządy motłochu?
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był dzisiaj dziennikarz ekonomiczny Kazimierz Krupa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A ja nazywam się Wojciech Mulik. Oglądali Państwo rozmowę Gońca. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.